Hejka, w dzisiejszym filmie mam dla Was vlog z zakończenia roku szkolnego, więc zapraszam do oglądania. Tutaj ogólnie wstałam.
Hejka, ogólnie się ogarniam. No. Ubieram się. Zaraz zobaczycie moją finalną stylówę. Są mnie jeszcze nierozczesane włosy. Ale ogólnie to tak. O. Do tego jeszcze będzie biała koszula. Będzie git. Teraz będę ogarniać sobie, wiecie, włosy, makijaż i tak dalej. Boże, już kończę siódmą klasę. Ja do ósmej. Wow.
Ogólnie musiałam wyjść na dwór, bo do Mikiego przyszedł kolega, mojego brata. Ogólnie to tak. Tak się prezentuje. Jeszcze to będzie ta koszula, nie? Więc tak, teraz nic ciekawego nie będę robić, więc chyba wam nie nagram. Teraz wam nic takiego ciekawego nie wiem. Jak chcecie story time na tym odcinku, to piszcie. Więc tak, idę do domu i... No, idę zjeść, zjeść śniadanie, umyć zęby i takie tam. Więc widzimy się, jak już będę szła do szkoły. Ostatni raz w siódmej klasie.
Ogólnie zaraz idę. No.
Ogólnie idę już do tego więzienia. Ostatni dzień. Moją stylówę już widzieliście. Ja ogólnie będę wracać do domu po czternastej, bo idę na zakończenie klas ósmych. Ponieważ wiecie, jestem w siódmej klasie, no to tam wiecie, żegnanie tych ósmych klas, ba, ba, ba. Um, może będę się poczułam. <clears throat> Więc tak, ogólnie kończę siódmą klasę, mówię to po raz tysięczny w tym odcinku, ale trudno. Idę do ósmej klasy, boję się w choinkę i no. Boże, ile tu aut jest. Bo wiecie, zaraz zakończenie mają klasy. Boże, było to. Wiecie, zakończenie teraz mają te. No wiecie. No. No te klasy jakieś tam. O, jest, dobra. Widzę Ninę z B. Coś tam coś. Więc idę. Bajo. Ogólnie siedzimy już na auli.
Tutaj czekaliśmy na zakończenie klas ósmych, a tutaj w sumie byliśmy na tym ich przedstawieniu, które było bardzo fajne ogólnie.
Dobra, ogólnie już wróciłam do domu i ogółem to byłam z Amelą na frytkach i no, na hot dogu. Nie nagrywałam za dużo, ponieważ dziewczyny się rage'owały, że nagrywam. Pozdrawiam was dziewczynki. Um, o. Zdałam, kochani, ja zdałam. Ogólnie jestem teraz w domu. Co to się? To się też mój pieseł, jakby coś tam, tam jest. O, widać się. No, więc raczej już za dużo nie będę nagrywać dzisiaj. W sensie teraz idę do babci. Czekajcie, chcę wam pokazać moje świadectwo, ale tak, żeby nic nie było widać za bardzo. Czekajcie. Wow. I dostaliśmy, uwaga, Quo Vadis. I jakby co to jest? To jest za duże. Ale tu też jest opracowanie i tak dalej i tak dalej. E, więc tak, ja lecę do babci. Muszę się przebrać, bo jest mi gorąco! Jest chyba z trzydzieści stopni ogółem. Um, więc tak. Może ogólnie mam nowy telefon, nie że się flexuję. I jakby ja kocham tą kamerę. Możecie sobie porównać kamerę z tamtego filmu, jakby tamten film versus ten. Dobra, widzimy się później. Hejka, ogólnie czekam z mamą w aucie, a. I ogólnie... Może ludzie idą. I ogólnie jadę z mamą do galerii. Takiej małej, ale jadę. Mam widzę, że mam brudne okulary. No. Jest ogólnie gorąco. Jest ponad trzydzieści stopni chyba, albo dwadzieścia dziewięć. Coś takiego. No, fajny pierwszy dzień wakacji. O, mam otwarte okno. Żeby się wywietrzyło, bo to jest czarne auto i... Musiałam akurat jechać przyjechać droga, pomoc drogowa. Więc no. Idę do galerii i jeśli coś kupię, to wam zrobię haul. Boże, wreszcie są wakacje! Ej, teraz i, i mówię to tysięczny po raz w tym odcinku. Może to wytnę, może nie. Wiecie, YouTube prawdy. No, idę do ósmej klasy. I w ogóle się popłakałam na... Zak- Chwilę patrzę do tyłu, czy mama idzie. I w ogóle się popłakałam na zakończeniu ósmych klas, bo dawałam jakieś tam nagrody. W sensie nagrody, no pamiątki, nie? Boże, coś mi się wydaje, że idą, nie? No, dawałam im takie prezenciki z przyjaciółką. I no i się poryczałam, nie? Bo tam jest, są takie moje przyjaciółki jakby w y, ósmych. Jakby będę za nimi tęsknić i się wtedy poryczałam, jak je przytulałam i wiecie, pożegnania, no. Dobra, widzimy się w galerii.
Jestem ogólnie w Sinsayu i jakby taką sukienkę. Taką. Tutaj ogólnie już wracaliśmy z galerii i potem tam ogólnie szliśmy do babci.
Hello, ja już jestem ogółem w domu. I uwaga, haul zakupowy. Najpierw mamy taką sukienkę ze Sinsaya za około dwie dychy, chyba? Tak, dwadzieścia złotych. Kolejna rzecz, ogólnie była promocja na biżuterię. Więc tak, tu mamy taki pierścionek za złotówkę. Tutaj mamy taki naszyjnik za złotówkę. I to są chyba bransoletki za trzy złote, czyli chodzi, że jedna kosztowała złotówkę. I jakby ostatnią rzeczą to są takie o zwykłe kolarki za trzynaście złotych. Nic więcej nie kupowałam. No. Myślę, że już... Nie, jeszcze chyba nie będziemy kończyć tego vloga. Jeszcze niech potrwa trochę, żeby był dłuższy. Dobra, no to widzimy się zaraz.
Hello. Ogólnie byłam zanieść kwiaty mojej korepetytorce z matematyki. Ogólnie <laughs> lał deszcz i jakby jestem cała mokra. I ogólnie pokażę wam mój T B R na wakacje. Pierwsza rzecz to skończę Despite Your Imperfections. Mój angielski jest perfection, jest. <laughs> Zaczęła mi obietnicy. Jest tu parę znaczników. Jestem na czternastym rozdziale. Ogólnie zastój, wiecie, wleciał. I kolejne, to są trzy książki, bo to jest trylogia, czy tam, no tak, trylogia chyba, jeśli dobrze mówię. Czyli trylogia tego, sta-, tego lata, jakby. Takie trzy o. Wow. No. Ja to planuję przeczytać te, w te wakacje. I teraz ogólnie, czekajcie, teraz muszę to odłożyć na moją biblioteczkę. I ogólnie ja tutaj sobie tak usiadłam po to, żeby poogarniać moje książki i tak dalej. Tak, tu mamy zeszyt od angielskiego. Wszystkie zeszyty idą do wywalenia oprócz tych, wiecie, przedmiotów, które... No, na przykład ćwiczenia też sobie zostawię od matmy, no wiecie, te takie... No, od geografii w sumie dla mojego brata. Musi być, wiadomo, wiecie. Ci, którzy mają rodzeństwo młodsze mnie zrozumią. Zeszyt od muzyki, którego prawie w ogóle nie używałam. O, to jest zeszyt od matmy.
Tu jest zeszyt od polskiego. Są ćwiczenia od angielskiego, które mają ogólnie dosyć. Słuchajcie, tutaj mamy wszystkie, dużo zakładek. Okładek, zakładek, jak to tam kto mówi. Tu mamy zeszyt od angielskiego kolejny, który bardzo ma, do, bardzo ma dosyć. Boże, tu jest tyle papierów, to zaraz ogarnę poza kamerami, ale ogólnie tak pokazuję wam. Od chemii. Nienawidzę tego. Od niemieckiego. Nara. A, od religii. To też. To, to, to też żegnam. To jest żeby papierów. Co to jest za kartka? Nie wiem. Zeszyt od niemieckiego. On jeszcze ma tutaj taką okładkę ogólnie. I jakby to ma dosyć. O, tutaj śliczne rysunki, wiecie. Co tu jeszcze mamy? O, tutaj odliczanie do wakacji, wiadomo. Zeszyt od plastyki, którego prawie w ogóle nie używałam. A, i zeszyt od polskiego. Czy to wszystko? Nie wiem, ale mam pełno papierów jakichś. Dobra, ja to lecę ogarniać, więc w sumie zaraz się widzimy.
Tutaj szłam już spać.
Hello, to ja z przyszłości. Zapomniałam się z wami pożegnać. Um, więc po prostu dogrywam. Więc tak, jeśli filmik wam się podobał, zostawcie łapki w górę, subskrybujcie ten kanał. Więc tak, no to co? Do zobaczenia za tydzień!